Siemanko, z tej strony Borsuk i widzimy się w tym samym momencie w South Parku. Dowiedziałem się, jak wyjść z tego głupiego lasu. Okazało się, że trzeba było iść cały czas na południe, tak? I takim sposobem wyjdziemy stąd. Choć nie wiem, dlaczego doszedłem do tego. Do farmy. A może tu jest jakieś przejście? Serio, ja już w tamtym odcinku wyszedłem stąd, <laughs> tylko nie wiedziałem o tym. Jezu, jaki ze mnie jest idiota. Nie wierzę w to. No dobra. A to później. Tutaj musimy przejść jakoś na dół. Tu widziałem jakieś pasy, tu są. Dobra. Nie, nie. Gdzieś tutaj sztandar musi być. Szukamy sztandaru.
Boy, it sure is a lot of walking. My arms are pooped.
Sztandar! Dobra. Nie ma sztandaru. O, otwórzmy garaż. Co my tu mamy? O, widzę dzieciaka. Jeszcze dobrego.
Billy tried to steal my hidey spot, but I made him go away.
Przedszkolaki. Schowali się po całym South Parku. Daleko gdzieś mają wszystkich. Dobra, gdzie teraz? Mapa. Tutaj. Osiedle. To jest jeden sztandar, tu jest drugi sztandar. Tu są goty i tu jest kolejny sztandar. No to idziemy w takim razie tutaj. Najszybszy punkt będziemy mieć chyba od szkoły. No dobra. To najpierw ten punkt szybkiej podróży musimy znaleźć. No jest. I do szkoły chyba będzie najbliżej. Tak mi się wydaje. A nie, mamy od razu tutaj na osiedlu. Okej. I mamy sztandar. <clears throat> Już nie ma sztandaru. O. Dziękuję. Naszywka. No to te naszywki później ogarnie się. Dobra, kolejny sztandar. Tu nie ma sztandaru. To idziemy do góry w takim razie.
All I did was ask the guard about Gorditas and he put me in a chokehold.
I remember once I gave Butters a noogie over there.
I tu powinien być jeszcze jeden sztandar. Tutaj jest. Tamten las, zauważyłem, że to jest fajne miejsce do jak wyekspienia się. No tak poszukuję właśnie miejsca, gdzie mógłbym trochę podekspić swoją postać.
Psiej kupy. Jezu. Kupa kip, psia kupa. Okej. Zadania. To już mam. No, te przedszkolaki to będziemy robić na bieżąco, bo to się wszędzie może chować. Nie wiem, tu nikogo nie ma, nie? O, ty, znalazłem.
This place is dark and scary. What if you never found me?
To trzeba się nie chować. Problem. Raczej już nikogo nie będzie. Nie chcę już mi się śmieci zbierać, szczerze. A tam co jest? Też ten las? Zobaczymy. Tak, to jest chyba ten też las. Nie, to do lasu nie będę wchodził. Nie chce mi się. Mhm.
Oh yeah? Try this one on for size.
Okej. No, to ciekawe takie. No. Gdyby nie zauważył tego, to w życiu by się nie domyślił, że coś takiego jest. Tylko zauważyłem, że coś może być sondą, to myślałem, dobra, to spróbuję. Teraz tak sobie od razu patrzę, czy jakiegoś dzieciaka tu nie ma. A to pasowałoby poszukać ich. One mogą być wszędzie.
I saw Butters get the worst titty twister around here.
Mhm. Tu jeszcze z nimi nie możemy gadać, nie?
Who is this? Beat a kid if you know it's good for you.
Aha.
Holy free holy.
Okej. Dziewczyna osiłek.
Sleep now, the whippoorwills are dancing. Gently now, put your mind to rest.
Jezu, jak to... Niektóre ciężko się wyrobić, tak.
Wow, what a terrific order.
O, posypny.
Wow, what a terrific target.
O, będzie ostry gwałt. Nie, nie będzie? Szkoda.
An amazing feat of skill.
Okej.
Hey,
Nie dotykaj. Zdolności. Dobijamy tamtą. Benz. Atak aktywny. Zawsze na propsie.
time to warm up the crowd.
Korcik. Kusza.
Hit.
Surely you jest.
To dobre. <laughs> Jezu, on ma zajebiste umiejętności.
You like beating up on girls? Oh, I hope they didn't break it. Oh, phew. Hey, thanks. I owe you one, kid.
Some mornings I wake up with a sore asshole. I must.
<laughs> Ty, kotek. Przewrócił się. To nie ja. Od razu mówię. To nie mogę nic zrobić. O. Halo, halo. O, to szczura widzę.
That all you got?
Z tym szczurem się nie walczy. Okej.
Fillmore told me to pick that spot. Pretty good, huh?
Okej. A, okej. Już widzę, co tu mogę zrobić. Naszywka. No spoko. Naszywka zawsze na propsie. Później się ogarnie, co one tam robiły. Co on tam robi? Nieważne. No to idziemy dalej. Tu są drobniaki w ogóle. Dawaj drobniaka. Drobniaki, miedziaki. Mhm. I tu się będzie mogło coś dziać. Aha. Że w ten sposób. O, rękawice jakieś giermka. Okej.
Dirty wench.
Ale tak bardzo widać ten spodek. To nie tak, że jest cały przykryty. Ale go widać strasznie. No dobra. Bo ja aktualnie nie wiem, co ja robię, nie? Jak niby sobie chodzę. Co ja mam zrobić? Pójść tutaj do Kejla, tak? Tam chyba jest punkt szybkiej podróży. No to jesteśmy akurat przy punkcie. Już nie będę dalej łaził. Lecimy, coś trzeba zrobić, bo żeby nie było nudno.
You want my help, then you shall have it.
Dobra, teraz tak.
Our territory is restored. I am honored to friend you, Dragonborn.
Dobra.
Don't let Cartman use you.
<laughs> O wilku mowa. <laughs> Timmy. Okej. I teraz tak, co my tu mamy jeszcze zrobić? Gotów chyba, tak? Zabawa wchowanego, tak, gotów tutaj. Czarna kawa jest bardzo... Dobra. No to idziemy do gotów w takim razie. Nie tak. Okej. Założymy na siebie wdzianko gotów. W ogóle jestem ciekaw, co one dają. Jakie efekty. Gotycka czapka. Obraża innych, stań się indywidualista. Traci wiarę w ludzkość z każdą turą. Minus 20 do charyzmy. Nie wierzę. <laughs> Traci wiarę w ludzkość z każdą turą. Nie.
Oh joy, it's Butthole the Barbarian from the Dungeons of Dumbass.
You gotta admit he looks better.
Yeah, he's almost a goth.
Being goth isn't just how you dress, it's a frame of mind. It's time for you to prove that you go against society's rules.
Yeah.
There's a big PTA meeting happening right now at the community center. You need to walk right into the middle of that meeting and tape this sign to their table.
Yeah, that will prove your individuality.
Go on, beat it, and don't come back until you have a picture of that sign taped to the PTA table.
Złam normy społeczne. Ta muzyczka jeszcze, nie? Mam nadzieję, że YouTube się nie przewali do niej. Później mogę mieć znowu problemy. A szkołę. Chwila. To ja mam tutaj wyjść, nie? Tak, Centrum Kultury jest już obok, to nie ma sensu w ogóle, bo tak będzie szybciej.
Good luck in there, douchebag. You're a braver man than I.
It isn't right, I tell you! Out of nowhere, this huge Taco Bell is being built, and now our children are missing precious school time!
Parents, we've been assured by the builders that they are working to fix whatever problems they've encountered, and school should be able to resume soon.
Resume soon? Who do they think they are? They think we're gonna see a Taco Bell as being more important than our kids' educations?
What if it's not really a Taco Bell we're dealing with? Thanks for coming, new kid. Everyone, this is the kid whose family just moved to town. We've become very close friends. His name is... What's your name? Well, anyway, this child and I witnessed something last night, and I'd like you to hear his story. Go ahead, kid. Tell them, you know, about all the... Go ahead, tell them that stuff.
This is a waste of everyone's time. If the PTA isn't gonna do something about Taco Bell taking over, then the rest of us parents will. Come on!
Come on, go!
Come on!
Fuck the conformists. Why, are they a good lay?
Why don't you exercise your free speech at home, little boy?
Don't be screwing around in here.
Look, I know how you're feeling, okay? But this isn't gonna solve anything. We've got to get inside that Taco Bell and find out what's really going on. Help me with that and I'll help you with this. I saw you on the ship. You have pretty good control over your farts. Meet me in the bathroom. It's time for you to learn some real power.
Ej, no miałem zawiesić to. W ogóle ten dyrektor, nie? Dyrektor? Chyba dyrektor. Jak i nauczyciel, na pewno nauczyciel, ale czy dyrektor, to nie wiem.
I can tell you have potential, but you are undisciplined.
<laughs>
Let me show you what I mean. Come at me. Try and fart on me. Come on. Hi, cha! See that? Your fart's over there somewhere. Didn't come close. So, what do you do when people can block your farts? You must learn to control your farts to move and release at a specific time and place. I'm going to teach you a fart called the Sneaky Squeaker. It will become your greatest ally. Don't believe me? Try and block my attack. You see that? I distracted you. Distracting your opponents is key to battle. Look, let me show you again. Pay special attention to the viscosity.
Okay, you try. Make your fart detonate behind me. Oh, hey, guys. Oh, Mr. Mackey. Now it's your turn. Use Sneaky Squeaker to distract Mr. Mackey over to the corner there. Hey, did you guys hear that? Sounded like a chipmunk. Kia! Very, very good. Now use what I taught you to sneak inside that Taco Bell. Find out what they're up to and report back here. And no matter what happens, never fart on anyone's balls. You got that? All right. Now go.
Ja widzę, że standardowa zasada to jest... Powtarzając chwilę, ale... No dobra, ale myślę, że zakończymy odcinek w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, możecie dać łapkę w górę, subskrybować, skomentować. Widzimy się za 2 dni w Batmanie. Trzymajcie się. Cześć.